No cześć, witajcie kochani. Dzisiaj mam dla Was świetny przepis na żeberka z warzywami. Wspólnie przygotujemy to jednogarnkowe danie, które jest łatwe w przygotowaniu, pełne smaku i aromatu. Koniecznie wypróbujcie ten przepis i dajcie mi znać w komentarzach, czy Wam smakowało. Pamiętajcie, aby subskrybować mój kanał, dać łapkę w górę, aby być na bieżąco z moimi kulinarnymi inspiracjami. Zaczynamy! Tutaj mam kilogram żeberek, będę je kroić na mniejsze kawałki. Jedna cukinia około 300 gramów i dwie cebule około 200 gramów. Jedna papryka około 250 gramów, 200 gramów pieczarek, 4 ząbki czosnku. Do marynaty mięsa przygotowałam sobie 3 łyżki oliwy z oliwek, łyżkę octu balsamicznego, 2 łyżki sosu sojowego, 2 łyżeczki soli, 1,5 łyżeczki papryki słodkiej, 1 łyżeczka papryki ostrej i pół łyżeczki pieprzu. I tutaj jeszcze mam 2 łyżki oliwy z oliwek do polania całości tutaj mięsa i warzyw, jak już będą na blasze. Najpierw pokroję sobie mięso na takie mniejsze kawałeczki i włożę je do miski. O, tu jest jakaś kostka. Już ją rozkrajamy. Ok. Teraz do oliwy z oliwek wrzucam sól, tutaj pieprz i papryki, sos sojowy, ocet balsamiczny i czosnek, który przyciskam przez praskę. Ok, czosnek mamy. I teraz wszystko wymieszam. Wleję do mięsa i tą marynatą natrę mięso. Ale pachnie, słuchajcie, ten czosneczek. Będzie pyszny. I takie mięsko, słuchajcie, na minimum 2 godziny do lodówki przykrywamy folią, a najlepiej jakby postało całą noc z tą marynatą. Będzie jeszcze smaczniejsze. Ok.
Moje mięsko już zapakowane i ląduje w lodówce na całą noc. Mięso mam już całą dobę w lodówce i teraz przygotuję sobie warzywa. Cukinkę razem ze skórką, oczywiście jest umyta. Pokroję na takie półkrążki. Wy oczywiście bądźcie kreatywni i tak jak lubicie, w jakie kawałki to sobie pokrójcie. Ok. Cebulę pokroję w pół księżyce. Takie mniejsze też kawałeczki mogą być. Ok. Pieczarki pokroję na 4, ale równie dobrze możecie sobie drobniej pokroić, bądź tylko na połówki, jak lubicie. Paprykę sobie najpierw przekroję na pół, w sumie to na 4 części. Teraz wykroję środek. Ok. I teraz ją pokroję w paseczki takie. Jak chcecie, możecie pokroić sobie na przykład grubszą kostkę. I mamy to. I teraz na blachę wyłożę sobie mięso. Możecie też użyć jakiegoś większego naczynia na przykład. I jeszcze dam tą marynatę, która mi została w misce. Piekarnik już nagrzewam do 180 stopni, grzanie góra-dół. Teraz tutaj pomiędzy i na mięsko dam warzywa. O, jak się wysypuje. To nic. Teraz cebulka, pieczarki. Ok. I paprykę. Ale pięknie kolorowo. Ok. I teraz słuchajcie, całość tutaj sobie skropię oliwą z oliwek, te warzywka. Ok. I do piekarnika na 1,5 godziny. Mięsko będę co jakiś czas obracać i warzywka będę mieszać. Mięso sobie obracam. Warzywka też przemieszam troszkę.
I wkładam z powrotem do piekarnika. I mięsko mamy upieczone. Pyszności zaraz będziemy zajadać. Żeberka upieczone. Moje wyszły delikatnie pikantne. Jeżeli ktoś z Was nie lubi ostrych potraw, to po prostu dajcie mniej sobie pieprzu czy też tej ostrej papryki. Żeberka z warzywami to idealne danie na spotkanie z rodziną czy też z przyjaciółmi. Jeśli już wypróbujecie ten przepis, koniecznie podzielcie się w komentarzach wrażeniami. Smacznego Wam życzę i do zobaczenia niebawem.
Jedz zdrowo, żyj zdrowo. Kasia w kuchni czaruje, keto potrawy gotuje zdrowo, smacznie, szybko, pysznie jem i chudnę. Ach, jak miło, ślicznie, keto za to jej styl życia, zdrowie na talerzu serwuje. Jedz zdrowo, żyj zdrowo.